Ponad sześćset tysięcy złotych otrzymało Muzeum Zamek Tarnowskich w Tarnobrzegu z Narodowego Instytutu Muzeów. Dofinansowanie pozwoli na wykupienie kolejnej części kolekcji dzikowskiej, a także umożliwi zdigitalizowanie bezcennych zbiorów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku ponad siedemdziesiąt eksponatów należących do rodu Tarnowskich zostało wywiezionych do Muzeum Okręgowego w Rzeszowie. W ubiegłym roku dzięki staraniom Jana Tarnowskiego ostatnia część kolekcji dzikowskiej powróciła do Tarnobrzeskiego Muzeum, choć wstępnie na zasadzie depozytu. Dzięki staraniom pracowników muzeum udało się pozyskać dofinansowanie z Narodowego Instytutu Muzeów w wysokości czterystu siedemdziesięciu dwóch tysięcy złotych na zakup trzydziestu trzech pozyskanych niedawno eksponatów.
Wśród tych pozycji jest coś, czego nam brakowało do tej pory, z czego najbardziej się cieszymy, to jest kolekcja broni białej. A wśród nich, jeżeli można o broni białej <laughs> powiedzieć, białe kruki, wśród nich tak niesamowite rzeczy jak szabla husarska siedemnastego wieku, co jest rzadkość w ogóle w polskim muzealnictwie, czy karabela polskiej roboty, roboty lwowskich płatnerzy, mniej więcej z tego samego okresu. Oprócz tego broń biała pochodząca nie tylko z Polski, ale również ze wschodu, turecka, ale również i z zachodu, bo mamy niemiecką i francuską. To w sumie sprawi, że będziemy dysponować dość ładną kolekcją tej broni białej z wybitnymi egzemplarzami.
Poza bronią białą zakup objął zakresem także część obrazów.
Szczególnie cieszą nas Polonika, bo są to portrety Kopernika, Długosza i to, co też, czego nie mieliśmy, piękny medal projektowany i wykonany przez profesora Laszczkę, jednego z najwybitniejszych polskich rzeźbiarzy, to jest medalion Jana Zdzisława Tarnowskiego, również medalion jego żony Zofii z Tarnowskich. No i nie prezentowa-, nie prezentujemy tutaj, ale kompletny, potężny album Afasonowicza, to jest album z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, gdzie są obfotografowane wszystkie wnętrza Zamku Dzikowskiego.
Druga część dotacji w wysokości stu czterdziestu tysięcy złotych przeznaczona jest na digitalizację i cyfrowe udostępnianie stu dziewięćdziesięciu obrazów wchodzących w skład kolekcji dzikowskiej.
Dzięki temu nie tylko archiwizacja, co jest bardzo ważne, będzie w gruncie rzeczy na światowym poziomie, ale będziemy mogli tworzyć coś, co nazywamy wirtualnym muzeum. Będziemy mogli udostępniać te zdigitalizowane zbiory. Myślę, że będzie to również ważne dla tych, którzy będą chcieli odwiedzić nasze muzeum, bo to, co zobaczą w internecie, czy, czy zobaczą w sieci, tak to nazwijmy, mam nadzieję, że ich przyciągnie tutaj fizycznie, więc to jest bardzo ważne. Tym bardziej, że to nie tylko sama digitalizacja, która będzie prowadzona przez profesjonalną pracownię, ale nam zostanie również oprzyrządowanie, które będzie umożliwiało nam w późniejszym cza-, czasie prowadzić podobną działalność.